Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć o ulubieńcach roku dwa tysiące jedenastego. Przechodźmy od razu do produktów. Chyba najbardziej ulubionym produktem z całej tej serii i pokazywanych produktów będzie produkt z firmy Scandic, Scandic Plus. To jest to same wszystkie debeściaki, że tak powiem. Wracając, Scandic Plus to jest maseczka, kokosowa maseczka do włosów. Jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Zrobię o niej recenzję, ale to w przyszłym roku, więc na razie to tyle. Jest super. Posiadam litr, więc sporo tego, ale naprawdę ekstra. Twarz, oczy wrażliwe, płyn z awokado z Bielendy naprawdę pozwolił mi delikatnie przejść przez demakijaż oczu. Dość fajnie zmywa nawet mocny makijaż i jest ten demakijaż jakąś pozytywniejszą stroną całego dnia. Nie jest to upiorna konieczność. Jeśli miałam problemy z oczami, to gościł, gościła Ziaja ogórkowe mleczko. Idealne mleczko do przemywania oczu rano na przykład. Nie podrażnia, jest łagodzące wręcz. No może nie działa sobie z, z demakijażem, ale ja go stosowałam nie jako mm, produkt do demakijażu, tylko produkt do przemywania oczu rano. Bo jeszcze nie znalazłam płynu micelarnego, który mnie strasznie nie podrażniał. Oczy oczywiście. E, dobra. Twarz to nawilżanie. Mm, uwielbiam, zakochałam się, po prostu jest the best. Y, mm, krem do twarzy z olej. Ja wiem, że tu jest Z, y, dlatego się nazywa olej, ale to jest olej, bo nie pochodzi z naszego kraju, tylko z Niderlandów. Tak, a dlatego jest Z na końcu, ale to jest olej. Produkt y, do cery normalnej, nawilżający, taki balsam. Super, na pewno go zakupię. Mam nadzieję, że przynajmniej choć tak samo fajny jest ten nasz polski produkt jak ten yy, olej z... Dobra, dalej twarz. Maska, mm, Mint Julep Mask, znacie ją dobrze. Już e, robiłam recenzję. Ja ją bardzo lubię. Mm, olbrzymia tuba, to jest moja druga tuba, ostatnia. Y, muszę ją zużyć do, do grudnia dwa tysiące dwunastego. Sądzę, że zużyję. Chociaż jest olbrzymia i poprzednią tubę użyłam cały rok. Mimo że dwa razy w tygodniu używałam maseczki. Tak więc jest wydajna i opłaca się, bo siedemnaście złotych to naprawdę fajna rzecz.
Twarz, o właśnie jeszcze. Wielokrotnie uratował mnie krem mm, Aloe Pantenolem. Aloe, aloe Pantone. Aloe Panten, o. Czyli aloe z pantenolem. Bardzo fajna rzecz. Dwa złote w aptece. Szukajcie, a znajdziecie. Bardzo fajna rzecz. Szampon e, królował w tym roku i będzie królować, bo jest naprawdę fajny. Szampon dla dzieci Baby Dream z Rossmana. E, jest łagodny, fajnie myje. Jest dziecięcy, więc nie posiada tych wszystkich bzdur, które posiadają wszystkie inne szampony i nie obciąża tak naszych włosów. E, zmywacz do paznokci z Biedronki. To jest to, to czego szukałam. E, co prawda zawiera aceton, ale fajnie pachnie w miarę. E, takimi pierniczkami albo czekoladą, zależy <laughs> jaki dzień. E, bardzo fajnie zmywa, mm, dość duża pojemność, po dwieście milimetrów, milimetrów, mililitrów i mm, tani. Dobrze, przechodźmy dalej. Mm, jeśli chodzi o twarz, wszystkie mam wszystkie. E, to mm, uwielbiam, mm, królował i to produkt roku, przepraszam, że jest, są brudne. E, pędzle z firmy HAKURO. Tak. To są, to są te pędzle, które naprawdę e, uwielbiam. One są delikatne, fantastyczne w użyciu. E, bardzo miło się nim pracuje. E, co jeszcze? Mm. Maskara z Gosha, zielona. Wonder Volume. Fantastyczna, słuchajcie, takiej maskary to ja nigdy w życiu nie miałam, a posiadałam naprawdę wiele, wiele, wiele. Ta jest po prostu w niebo wzięcie i w ogóle, w ogóle. Tym bardziej, że na promocji dałam za nią dwadzieścia sześć złotych, jakoś tak. Więc jest ekstra. Bez promocji około sześćdziesięciu chyba tak słyszałam. Oj, telefon dzwoni. Przepraszam. Yy, dobra, wracajmy. Yy, kolejną rzeczą, która zrewolucjonizowała yy, mój makijaż w tym roku, jest to eyeliner w żelu firmy Essence o numerze zero jeden, czarny. Bardzo fajna rzecz. Yy, zawsze się bałam, już go sporo zużyłam, tak mi się wydaje, że sporo. Yy, zawsze się bałam malować yy, kreskę eyelinerem, to znaczy eyelinerem, zwykłym pędzelkiem, ale nie ma się co bać. I ostatnia rzecz, jaką po prostu królowała i uwielbiam, to jest Soft Matte z Manhattanu, błyszczyko szminki matowe. Fantastyczna rzecz. Ja je kupiłam w internecie za pięć złotych. W sklepach troszkę więcej kosztują, ale bardzo fajny efekt dają, fajnie się długo trzymają na ustach. Co prawda trzeba mieć ładnie wypielęgnowane usta. To są wszystkie moje hity tam minionego już prawie roku dwa tysiące jedenastego. Napiszcie mi, jakie u Was królowały produkty. No i oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym, nadchodzącym dwa tysiące dwunastym roku. Samych dobroci i dużo, dużo zdrowia. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia już w nowym, mam nadzieję, lepszym roku. Pa!